Siemanko, z tej strony Sebix, jest to losowanie pierwszej edycji i w sumie chyba ostatniej e, klatek dwa na dwa, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ogólnie jak widzicie jest trzydzieści cztery osoby, ale ogólnie nie chciałem się zmieniać tych numerków, bo dwie osoby wywaliłem. Jedna to była Mulciak i drugi raz był Dyzio, zapisałem, więc mamy trzydzieści cztery, trzydzieści dwie osoby. No nie chcę mi się czekać jeszcze te dwie godzinki czy na półtora, bo pewnie nie będzie, a mamy, zobaczcie jaką ładną drabinkę, D- tabelkę, dobra, no to le- lecimy, nie? Nie będziemy przedłużać. Pierwszy raz taka gala, gala, no takie, takie wiecie, co mam tu pierdolić, no po prostu takie coś nowego. I Mati, czyli finalista. Właśnie, gdzie jest, gdzie jest ta walka? Gdzie jest ta walka? Bo się pewnie pyta, gdzie jest walka piątej edycji klatek. Mati, chwila, zrobimy to sobie tak, o. Już tu będzie, o. Po, ponieważ ogólnie jest takie coś, że Mati doszedł do finału z Miłkiem, no i ten finał się jeszcze nie, nie, nie ten, nie, yy, nie odbył. Dobra, Dyziorozes, dobra, Dyziorozes będzie z tym Matim w Dyzio w teamie, więc to jest pierwszy team. Tak, tak to będzie wyglądać, to jest pierwszy team. I Gold. Kto to był Gold? Yy, Gold Max, chyba tak, chyba tak, chyba Gold Max. Okej. No i tutaj jak widzicie już jest fajny pojedyneczek. Pyk, dobra. I kto będzie przy przyjacielem? Arnold, dobra. Jak na razie łatwo to, łatwo, no jak na razie tutaj bez żadnych takich zaskoczeń. A czekajcie, Harnold jak się nazywał? Harnold? Harnold, to był random, okej, dobra. Harnold, dobra. I ogólnie tak, ktoś z tych po prostu przejdzie tutaj, nie? Wiecie, o co chodzi, dobra. Scooby-Doo. Scooby, okej. Jestem ciekaw, na kogo natrafi prowokację, czyli easy. I Gabuś. Kto to był Gabuś? Kurde, nie pamiętam, naprawdę. Nie miałem taką Gabuś. A czy się nazywał Gabuś, czy jakiś inny miał nick? Kurde, ja już zapomniałem. Chuj wie. A, Gabuś to był chyba Samczyk, dobra. Razal, który ogólnie nie gra na tym serwerze. Ale go wziąłem, bo może się pojawić. Jeżeli nie, no to chuj, no to coś na zastępstwo wejdzie. <clears throat> No jak na razie słabe, słabe te losowanka. Gold Max. Dobra, sorry, bo był dwa razy Gold Max i zamiast y, Gold Maxa dałem Kopacz Wida, czyli kolegę Rajbrota. I Razal jest z Kopaczem. Razem w teamie. No i teraz wylosował się Dolcent.
Już inna tabelka. Jak na razie bardzo takie, że tak powiem, nie że słabe, ale takie bardzo mało rozpoznawalne nazwiska. I Murek, Murek i Dolcent, kurde, oni mogą namieszać, oni tu mogą iść po finał normalnie. Murek z Dolcentem się dobrali, ło, ho, ho. Ale to, było, to będzie super. Stówka. Chociaż tak, ta, te klatki, ta edycja będzie taka dziwna. Ja już to wam mówię, nie? Gwarantuję wam, że to będzie tak dziwne, że nikt nie będzie chciał grać tego. Bo cztery osoby zabrać to jest masakra. Gibon ze stówką, dobra. To też może, to jest bardzo mocna, mocna i to jest bardzo mocna walka. Według mnie to będzie w chuj mocna walka tutaj. Ta, to już jest kurde mocne, naprawdę. Dobra. Practice, practice, dobra. Zwycięzca drugiej edycji, e, nie, zwycięzca teparek. Kurde, ale to już ta dolna, ta dolna drabinka się już ładnie robi. Practice i easy, nie. Boncio, dobra, ale to, to, to nie jest ten prawdziwy Boncio, Boncio. Tylko to jest ten Boncio siedemnaście użyć. Zróbmy takie coś. Zróbmy osiem. O, dobra, bądź siedemnaście użyć pra- z practice'em. Wow, i tutaj jest zmywarka. Ale to będą wojny. Wow. Zobaczcie to, jeżeli zmywarka wygra z kimś tam i practice. I zmywarka z wariacik. Kurde, kto to jest wariacik? Naprawdę, nie, nie powiem wam, tutaj troszeczkę takich no-name'ów. <laughs> Sorki, że tak mówię, ale no naprawdę nie pamiętam, kurde, dużo ludzi. Czemu ja w ogóle z caps lockiem pisałem? Dobra, walić to. Wariacik, zmywarka, practice, Boncio, no. Tutaj chyba practice wygra. Dobra, hardzik. Bysiu i hardzik, okej. Prawa strona będzie w ogóle mocna, w chuj mocna będzie według mnie. Jak to to był? O kurwa, zapomniałem, kogo ja tam dałem. Ja pierdolę. Hardzika tam dałem, dobra, Hardzik, Jezus Maria. Ale wtopa. Dobra, Hardzika tam dałem i Hardzik z papryką, wow. To jest mocne już, kurde. Jeżeli takim duetem będą grać, no to mogą wygrać wszystko. Gucio. Gucio, Gucio, Gucio. Gucio, z kim będzie Gucio? O Jezus Maria, żeby tutaj był ktoś słaby. Miłek! Nie, Wojtas, dobra, bardzo się lubią z tego co wiem. <clears throat> Ogólnie już nie będzie takich klatek, będą inne eventy. Bo to już troszeczkę nudne, jeżeli chodzi o te P V P cały czas. Bysiu.
Okej, Bysiu będzie grał z Gnomek. Wow! Ale Gnomek się wkurwi na mnie normalnie. Ale Bysiu jest dobrym zawodnikiem. Gnomek zajdzie, zajdzie wysoko do nawet półfinału. O, easy, provocation! I kogo da provocation? Easy. Czy mu szczęście się powiedzie? Pojedynek! No kurde, no lepiej chyba nie mógł trafić, chociaż na draga. Pojedynek. No coś pięknego. Easy w końcu wyjdzie, mi się wydaje. Dobra. <coughs> Bartuś. Czyli Rajbrot. Pyk. Zrobimy tak, o. Rajbrot będzie mieć Bix, Be, Bexer, tak? Jakoś tak. Bix, Bexer, kurde, nie wiem. B X, R, jakoś tak chyba. Pyk. Dobra, jeszcze trzy, tak? Nie, pięć, więcej, kurde, nie wiem. Ulicy Profesua. Ulicy. Pyk. Z Dragiem, wow, ale to też będzie mocna. To będzie też mocna, mocna ta. Mocna, mocny, mocne, mocne duo. Mocne duo, tak, bo to będzie mocne duo. <coughs> Kurde, sorki wam, przepraszam. Fliko. I ostatnia w sumie osoba do losowania. Fliko zagra z Miłkiem. Proszę. I został nie mam czapy i korek. Dobra. Korek. Nie mam czapy. Wiem, że to korek oglądasz, pewnie się śmiejesz, hi, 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 haf. Ja żartuję. Dobra, tak wygląda ta tabelka. Ja wam to zaraz wysyłam na Discorda. Każdego dodaję do konfy i T P. Trzymajcie się i powodzenia. Good luck.